Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się przygotowaniem i ostrzeniem dłut, tak żeby działały tak jak należy i spełniały swoje zadanie. Często jest z tym problem, ponieważ nie wiemy, jak do tego podejść. Ja Wam dzisiaj pokażę mój sposób i nie jest to on żaden może rewelacyjny, ale jest to jeden ze sposobów, żeby dobrze, szybko naostrzyć dłuto i żeby ono było dłużej, powiedzmy, ostre, bo o to chodzi. Idziemy teraz na moje mie- nowe miejsce do ostrzenia, czyli na moją stację do ostrzenia i tam Wam pokażę, jak i o co chodzi. Także zabieram moje przykładowe dłuto, ono już lekko jest przechodzone, także tutaj jeszcze jakieś ślady żywicy są, nic tutaj przy nim nie robiłem, także zajmę się tym dłutem. To jest szerokość szesnaście milimetrów, także wąskie ono nie jest, za szerokie też, żeby Wam to szybko pokazać, bo chciałbym, żeby ten film był jak najkrótszy, żeby tylko przekazać główną treść. Dobra, to lecimy. Tak naprawdę o co chodzi z tymi dłutami, że ostrzymy, ostrzymy, a one ciągle są tępe albo idą tam, gdzie chcą. Nie, nie, nie mamy problem z prowadzeniem tego dłuta. Głównym problemem jest to, że dłuto oryginalnie, nowe dłuto praktycznie nigdy nie jest płaskie, a jest to kluczowa sprawa, jeżeli chodzi o dobre użytkowanie, prawidłowe użytkowanie dłuta, a nie kombinowanie. Dzisiaj Wam pokażę, jak to zrobić, żeby dłuto spełniało swoje, w stu procentach swoje zadanie. Do tego jeszcze będę potrzebował coś takiego. Ja tutaj posłużę się takim zestawem, który podpatrzyłem w sieci u Roba Kosmana. Zachęcam też Was do obejrzenia kilku jego odcinków. Możecie zobaczyć, jak on to robi. Natomiast ja Wam pokażę no, trochę podobną technikę. Zaczynam od płytki diamentowej tysiąc. Zobaczymy, jak będę, jak, w jakiej kondycji jest to dłuto. Jeżeli nie będzie tutaj za dużo do robienia, to na tej gradacji zakończę, to na tej płytce. Jeżeli będzie zbyt agresywnie trzeba działać, wtedy trzysta, przerzucam się na tą stronę i z powrotem na tysiąc. Ale zaczynamy od tysiąc, zobaczymy, jak to wygląda. Kładziemy dłuto tutaj na tej krawędzi płytki i opieramy. Nigdy nie zaczynamy od tego miejsca, ponieważ możemy łatwo uszkodzić fazę, tą, ten odcinek tnący, tą krawędź. No i wtedy mamy dużo, dużo więcej pracy. To dłuto nie jest wyszczerbione na szczęście, także tutaj aż tak dużo tej pracy nie będzie, ale w tej chwili zajmiemy się sprawdzeniem, jak wygląda ten tył, który musi być płaski. Ja to robię w ten sposób, że Takimi ruchami kolistymi szlifuję po całej powierzchni płytki, bez żadnego większego wysiłku. Oczywiście nacisk kładziemy tutaj na przód, na tą, powiedzmy, krawędź tnącą, nie na tył, żebyśmy tutaj nie zrobili żadnego wcięcia w dłucie. Dlatego ja też robię ruchy koliste, a nie w jednym miejscu w ten sposób, ponieważ tutaj jak natniemy krawędź, bardzo trudno jest to później usunąć, a przy pracy w drewnie robimy w różnych konfiguracjach, używamy dłuta, może to przeszkadzać, możemy się też łatwo o to skaleczyć. Także dłuto powinno być splanowane całe. To jedziemy. Dobra, i teraz powinniśmy zobaczyć, jak to wygląda. <clears throat> To dłuto nigdy nie było wcześniej wyprowadzane. Ja mam, to, to są dłuta Feldera. Ja je używałem do, bardziej do ciesielki niż do takich bardziej precyzyjnych prac. Jak widać, nie wiem, czy będziecie to widzieć, jest tutaj zagłębienie i to dosyć spore. Tak samo tutaj na całej tej powierzchni z tyłu. Ta powierzchnia z tyłu nas, powiedzmy, nie interesuje, bo pierwsze dwa centymetry to jest to, czym powinniśmy się zająć. Także tutaj widzę, że jest co robić. Także jedziemy. To może zająć od kilku do kilkunastu minut, nawet do kilkudziesięciu, w zależności od tego, jak szerokie jest dłuto i w jakiej kondycji. Zobaczmy teraz. No tutaj jak widać już jest lepiej, ale w dalszym ciągu jest tutaj taki jakby dołek. Czyli ścinamy to wszystko, co jest na górze, a widać to bardziej takie wypolerowane, czyli to jest to, czego musimy się pozbyć. Tutaj już jest to coraz mniejsze, to zagłębienie. Lecimy dalej. Jak widzicie, moja stacja też tutaj, dlatego jest tak nisko, z dwóch przyczyn. Po pierwsze, przy strugnicy wysoko nie mógłbym usiąść, żeby to robić, a jeżeli zajęłoby to kilkanaście bądź kilkadziesiąt minut, no to wierzcie mi, że po jednym dłucie na dzień macie dość. Tak można usiąść, nie obciążając pleców, a ja mam z plecami problem, także muszę o tym myśleć i o to dbać. I to jest dla mnie pozycja super wygodna.
A druga część to jest, to zaraz zobaczycie, no zbliżam się już prawie do, do ideału tutaj. Zostało mi jeszcze pół centymetra, żeby powiedzmy dwa centymetry mieć od przodu tą powierzchnię płaską. Ostrzenie dłut to jest taka praca, której, albo część naszej pracy, której nikt generalnie nie lubi. Ale jeżeli wiemy, jak to robić i jesteśmy do tego przygotowani, czyli mamy odpowiednie, tak jak w moim przypadku, odpowiednie kamienie dobrane też z głową, nie kupowane wszystko, bo jest promocja, to kupujemy na hura, a później jest zdziwienie, bo na tym się nie da pracować, to ostrzenie dłut nie jest wcale takie, nie jest taką bolączką. I praktycznie tutaj już mam to dłuto wyprowadzone, nawet dalej niż chciałem, z cztery i pół, pewnie cztery i pół centymetra dalej. Reszta już jest mało ważna. No dobrze, mamy to i teraz możemy przejść dalej. Czyli tutaj użyję sobie kamienia, ja używam kamieni Shaptona sześć tysięcy na początek. Tylko najpierw co muszę zrobić, to splanować tą gradacją trzysta ten kamień, ponieważ był już używany. Ok. I tutaj tu już muszę, tu mam taką deskę podłożoną, żeby mieć tą płytkę wyżej, ponieważ przeszkadza mi rączka. W niektórych dłutach, na przykład Stanleya dłutach, można wykręcić albo wyciągnąć po prostu tą rączkę. I wtedy jest trochę bardziej praktyczne to przestrzenie, ponieważ tutaj mamy ten ciężar, nam ucieka, bo jednak ta rączka trochę waży, plus jeszcze te okucia. Jedziemy to samo, tylko że na kamieniu sześć tysięcy. Tu możemy też takimi ruchami od środka w lewą stronę i z powrotem.
Ok. Teraz muszę splanować jeszcze raz ten kamień, ponieważ on już się zaczyna wyrabiać. I teraz ostatni kamień, czyli szesnaście tysięcy. Tutaj tak samo muszę go splanować. Tutaj, jeżeli chodzi o światło, będziecie widzieć, czy pozbyliście się rys z poprzednich kamieni. Między sześć tysięcy a szesnaście tysięcy ciężko jest to zauważyć, ale jednak jak się dobrze przyjrzymy, to widać, czy rysy zostały usunięte, szczególnie z tej płytki diamentowej tysiąc. Dobra, to mamy gotowe. Teraz co mogę zrobić? Mogę jeszcze, jeszcze splanować przy okazji te kamienie. I teraz tak, odnajdujemy nasz właściwy kąt, czyli ten, który jest już oryginalnie w dłucie. Z reguły to jest dwadzieścia pięć stopni. Kładziemy na dole, znajdujemy ten kąt i podnosimy lekko do góry. Nie za dużo siły, grawitacyjnie to robimy. Jak wyczuwamy tutaj zadzior na całej długości, wtedy możemy przejść do kolejnego kamienia, czyli ja tutaj wezmę szesnaście tysięcy, ten sześć tysięcy ominę. Jedziemy to samo, tylko że znajdujemy ten kąt dwadzieścia pięć stopni, unosimy lekko wyżej niż ten tysiąc, który wcześniej robiliśmy. I tutaj ostrożnie, żeby nie uszkodzić kamienia, a jednocześnie, żeby naostrzyć dłuto.
I teraz kładziemy z powrotem na kamień. Kilka ruchów i gotowe. Można powiedzieć, że dłuto przygotowane do pracy. I jeszcze jeden, jeszcze jeden krok musimy przejść, ale to za chwilę Wam pokażę. Tutaj sobie zamocuję materiał, natomiast pokażę Wam jeszcze coś, co musimy zrobić. Czyli, jak Wam to pokazać, może tutaj musimy wypolerować te krawędzie, które naostrzyliśmy. Ja to zrobię w ten sposób, czyli znajdujemy sobie ten kąt, mniej więcej, skóra jest miękka, dlatego ten kąt możemy tylko mniej więcej znaleźć, czyli dwadzieścia pięć stopni lekko unosimy i przeciągamy pięć sześć razy po skórze i raz w ten sposób. I to jest gotowe. I teraz sprawdźmy, czy ono jest ostre. Tutaj mam kawałek, to jest chyba sosna skandynawska. Ona jest dosyć twarda, ale i wysuszona, ale zobaczymy. Jak widzicie, tnie bez zarzutu. I teraz co najlepsze, ta powierzchnia jest, tutaj była taka porowata, a tutaj zaczyna robić się gładka. I jak zauważyliście, strugam, ścinam to pod, że tak powiem, pod włos, czyli w poprzek słoju. Tutaj na innym materiale to jeszcze lepiej będzie widać. To jest trochę bardzo przesuszona ta, ta, ta sosna, czy świerk. Tutaj mamy jesion.
Jak widzimy, całe poprzek włókien można strugać. To znaczy, że dłuto jest ostre. Nie będę robić żadnej próby na papierze, bo dla mnie to jest głupota. To niczego nie dowodzi i <clears throat> dłuto na pewno nie jest ostre, jeżeli przetnie papier, bo no to jest, to jest test dla ludzi, którzy nie wiedzą, że to i tak nic nie oznacza. Tu możecie zobaczyć, co można z takim dłutem zrobić. Twardy gatunek, czyli jesion w poprzek włókien. Jak można ciąć. Tył zupełnie płaski i o to chodzi. Także co tu dużo więcej dodać? Wydaje mi się, że nic więcej tutaj nie trzeba dodawać. Sami widzieliście, jak to wygląda. Co można zrobić przy takiej metodzie ostrzenia. Jak widzieliście, bardzo niewiele potrzeba do dobrego przygotowania i do naostrzenia dłuta. Jedno, co mogę Wam powiedzieć jeszcze na koniec, bo tego nie mówiłem, że to przygotowanie, czyli spolerowanie, splanowanie tej tylnej części dłuta robimy właściwie tylko raz, kiedy bierzemy nowe dłuto do ręki i chcemy je przygotować do pracy. Później już do tego nie wracamy. Nie wiem, co musiałoby się stać, żeby to dłuto było w, w fatalnym stanie, czy w tak kiepskim stanie, że musimy to, do tego jeszcze wracać. Właściwie nie ma takiej opcji, bo dłuto ewentualnie możemy złamać, chyba że je zegniemy, co jest mało prawdopodobne, bo raczej pęknie niż się zegnie. Także do tego podchodzimy tylko raz, a potem tylko samo ostrzenie, plus do tego skóra. Tutaj właśnie, jeżeli chodzi o tą samą skórę, w trakcie ostrzenia, przepraszam, w trakcie pracy samej w drewnie możemy wrócić i podostrzyć tylko na tej skórze. Nie potrzebujemy ostrzyć na kamieniach, przechodzić tego całego procesu. Tak naprawdę ten proces zajmuje kilkadziesiąt sekund. Tutaj jest to pięć do dziesięciu sekund. Koniec. Idziemy dalej, wracamy do swojej pracy i wtedy możemy ileś razy to powtórzyć, zanim wrócimy z powrotem do ostrzenia już bardziej agresywnego na kamieniach. Tym pozytywnym akcentem dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie będziemy ostrzyć noże strugów. Cześć!